Siema, z tej strony Laymon, to jest kolejny odcinek z SCP. Ja sobie podgłośnię słuchawki. I po prostu gram dalej. Co mogę powiedzieć? No, przechodzimy tą grę dalej. Potrzebuję na pewno znaleźć taką piwnicę w której był przechowywany 049. Czyli wiecie, ten nosacz doktor. Ja byłem tu i powinienem, wydaje mi się, iść w stronę tą. Nie w tą. Stamtąd przyszedłem. Chociaż przyszedłem stamtąd, bo to jest działająca brama. Mrugam i wchodzę. Ten misiek. Dobra. Przestraszyłem się tego dźwięku. Nie widzę 1,7 173. Jezu, jak głośno. O, to jest jedna z rzeczy ciekawych. Ale jeszcze nie chcę tu wchodzić. Jeszcze nie. Dobra. To jest trzecie wejście chyba, czyli trzecie wejście od lewej. To jest scp-079. Muszę to zapamiętać. 0, 049 gdzieś się zrespił. No. Nie wróży to nic dobrego. O, czemu jest otwarte? Czemu to jest otwarte? Niepokoi mnie to. Nie ma go w rogu. Nie ma go też tu. Więc dlaczego było to otwarte? Pytanie na dzisiaj. No i tu się Heavy Containment Zone kończy. Tu nie ma dalej wejścia.
Ej, no bez kitu. Chyba że dalej będzie. Nie no, czekajcie, no. Bez jaj. Tu jest ten pokój z dokumentami i milionami rzeczy, który znalazłem. Chwila. Coś mi tu nie gra. Coś mi tu bardzo nie gra. Po pierwsze, gra mi klatkuje, a po drugie, czy ja muszę przejść przez klatkę tamtych typów? Chwila, gdzie jesteś, typie? Patrzcie na to, patrzcie na to. Pyk. Ja jestem w tym świecie z tymi dziwnymi rzeczami. Wychodzę. I typa nie ma. Pog. Tak się to robi. <gasps> O! O Jezu, jak się obsrałem. Nieważne, wczytuję grę. O! Jezu. Dobra, jestem chyba tu, gdzie chciałem być. 049. Znowu. Dobra, to się za mną zamknie. Ja poczekam. Dobra, nie, to jest zdecydowanie za głośno. Gdzie on jest? Jak daleko on jest? Zesrałem się tego kostiumu. Ale nie muszę tam wchodzić. Znaczy to nie jest tu, to jest jeszcze dalej. Jeszcze dalej. Dobra, zamknij się i... Nie spodziewałem się go tam, tak? Dobra. Pyk. Nie. Pyk. Tak cię obchodzę. Widzisz co? Zamknij. Zamknij drzwi 173 jest w pobliżu. Bardzo blisko. O.
Nie, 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 zamykam mu drzwi. O nie, nie, nie. Dobra. O nie, o no i zginąłem. Ach, gra się trudna robi. Dobra, dobra, już chcę. Czyli muszę, idę tu. Czy on jest tu zrespiony? Nie. Randomowo się zrespił. No teraz działa ten wiatrak, wcześniej nie działał. 1, 7, 3. No bo tu go nie ma. Czy ja się do niego zbliżam, czy raczej nie? Jest to bardzo istotne. Czy ja źle poszedłem naprawdę? Nie, czekajcie. Czy ja jestem głupi, czy nie? Chwila, wczytam save'a. Ja jestem chyba głupi. Albo nie jestem. Tu jest to przejście. Mrugam. Ja może źle patrzyłem, może są tam dalej przejścia, tylko jestem głupi. Nie, nie ma, nieważne, nie jestem głupi. To jeszcze raz wczytam grę. Czyli idę w tu. Znowu chłopiec blisko. To są te popsute. O. Dobra, no, no. Pyk. Głupi jesteś tyle. Nie żaden doktor. Zamykam drzwi. Nie. Odchodzę. No nie, odwróciłem wzrok. Jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz. Już? Ty już? Koleś, nie tak szybko.
O, o. O, o, a to tylko ja, to tylko ja. To są te zepsute. Dobra. Nie. There's no need to hide. La la la. Co ty nie powiesz? 173 jest gdzieś niedaleko. Dobra. Tu nie wejdziesz, tu nie wejdziesz. Nie masz karty. Niech te drzwi się zamkną. Dobra, jestem bezpieczny. On tam gdzieś jest, ale nie wejdzie tu. Czy to jest gdzieś, czyli muszę wejść do pomieszczenia z tamtymi, co widać ich tylko przez gogle. 6, 3, 8, 6. Zapamiętałem kod nawet. Wow. Zamknę te drzwi za sobą. Wolę je zamknąć. What the hell? Jest gdzieś niedaleko. Ja wolę trzymać to w łapie. O, poruszył się. Frajer. Dobra. Przechodzę koło ciebie. Halo? Nie, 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 zamknij te drzwi, ty. Głupi. Dobra, nie, wolę chyba nie sprawdzać. Nie ma? Nie ma. Zamykać za sobą drzwi.
Ja będę sprawdzał, czy nie ma tu żadnego... Jezu, zamknąłem sobie drzwi przed nosem i ich sam przestraszyłem. Nie chcę tu wchodzić. Nie chcę. Ale muszę, no bo inaczej się nie da. Chyba że chyba jest potrzebny wyższy poziom. Dobra, zapisuję i... O, oni są tutaj. Czekaj. Nic mi nie zrobicie, prawda? Halo. Mogę to otworzyć? Czyli muszę tędy przejść. Nie ma innej opcji. Jestem przy tej windzie, której potrzebuję. O, dobra, nie wiecie co, ja to zapiszę tu. I skończę ten odcinek, bo już wystarczy stresu na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!